Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na czerwiec. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do też wzięcia udziału, na przykład w kursie odczytu planu duszy, który odbędzie się online w czerwcu, 13, 14, 15. Kolejny termin to jest wrzesień, stacjonarny kurs w Bydgoszczy, 29, 30 września i 1 października. No i ostatni kurs w tym roku będzie 10, zacznie się 10 listopada i to właściwie będzie kurs online. Także do wyboru są 3 terminy. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Jest też książka, którą można zakupić na stronie www.planduszy.pl i możecie również skorzystać z czytania tarota, jeśli ktoś jest w potrzebie, czy też innego rodzaju wsparcia, czy takiego uświadomienia sobie, kim jestem, na przykład podczas sesji planu duszy. Także takie wiadomości wstępne. Czerwiec już za rogiem, właściwie już wielki czas, żeby te czytania zrobić. Także bardzo Wam dziękuję za obecność, za to, że jesteście tutaj, zaglądacie, komentujecie, piszecie do mnie i zapraszam już Was teraz na odczyty, tak, dla każdego znaku po kolei. Witajcie wszystkie panny w czytaniu na czerwiec. Zobaczymy, jaka jest tutaj główna energia u Was na ten miesiąc nadchodzący. No i zobaczymy, jak to się będzie wszystko miało do reszty rozkładu, tak? Zobaczymy, co tutaj w trawie piszczy. Dobra. Ok. Patrzmy. I to jest ta karta. 6 monet. O, jaka fajna karta dla Was. Karta równowagi w dawaniu i braniu. Takiego miejsca, w którym właściwie czuję, że mam i nie muszę czuć napięcia w związku z tym, że nie mam na przykład. Jest tutaj taka fajna harmonia. Ja i materia. To, co do mnie przychodzi, akceptuję to, nie ma tutaj jakiegoś odpychania. Jest tutaj taka zgoda. To jest tifaret na drzewie życia, więc to wypływa jakby z takiej duszy, z duszy i z Akceptacji życia takim, jakie jest. Jeśli mam, to daję. Jeśli czuję, że mogę się podzielić, to się dzielę. Przyjmuję bez właściwie żadnego oporu. I tutaj wtedy właśnie to jest to takie docenianie obfitości, akceptowanie wszystkiego tego, co mam. I kiedy akceptujemy wszystko to, co mamy, to wtedy jest nam dużo łatwiej. Wtedy właściwie pieniądze nie mają aż takiego znaczenia, ale czasem jest tak, że no nie do końca tutaj jest ta harmonia, więc idealnie by było, żeby czuć to wszystko, co powiedziałam. Natomiast jeśli coś się dzieje, a ta karta się pokazuje akurat, tutaj jest księżyc w byku, to znaczy, że tutaj może coś się dziać. I w związku z tym zobaczymy, co jeszcze się pokaże obok, wokół tej karty. No i popatrzymy, jak to się będzie miało do tej harmonii. Czego tu poszukiwać, czego się spodziewać. Ok, zobaczmy. Tak to jest, że tutaj się karty sklejają. <laughs> No dobra, to patrzymy. Dla wszystkich spod znaku Panny na czerwiec. Wasza energia. Koło fortuny. No, uważam, że to jest super, że to jest bardzo dobra energia na to, co się dzieje. Dlatego, że nadarzą się różne okoliczności sprzyjające, że wy jesteście tutaj jakby w momencie, w którym dokonuje się jakaś zmiana i ona ma przynieść wam polepszenie, ma przynieść wam radość, ruch, zmianę, która będzie dawała większe możliwości. Także no, bardzo fajnie uważam, póki co. Jeszcze zobaczymy całą resztę tego zestawu. Widzę, że karty duże są. Patrzę, czy się mieszczą <laughs> tutaj w kadrze. Ok, to zobaczmy jeszcze, co idzie z przeszłości, jaka jest teraźniejszość, co nadchodzi.
Dobra. I tutaj mamy tak, przeszłość, as mieczy. As monet. I siódemka buław. A tutaj mamy poradę. Tutaj mamy wyzwanie i wynik. A w atmosferze trójka kielichów. Spontaniczne różne spotkania, takie nieformalne, takie właśnie babskie wieczory, męskie wieczory. Czas i pora roku sprzyja właśnie takiemu przebywaniu na zewnątrz, takich właściwie impulsowych w takich spotkaniach, gdzie specjalnie nie przygotowujemy nie wiadomo czego, po prostu zbieramy się i na przykład zamawiamy sobie coś do picia, coś do jedzenia. Celebracja życia, zrozumienie, że krąg znajomych, krąg przyjaciół, ludzi, z którymi nam jest dobrze, rodzina i tak dalej, to wszystko jest jak najbardziej potrzebne. I tutaj może się zdarzyć, że podczas takich różnych spotkań, które będą organizowane nie tylko przez Was, mogą być organizowane też przez innych, mogą się tutaj urodzić jakieś możliwości. Może się nagle objawić taka jedność tej grupy, moc oczywiście też. No zobaczymy. Z przeszłości idzie as. As mieczy, czyli karta potencjału, jedności. Tak jakby mam wrażenie, że skoro jest tutaj równowaga w dawaniu i braniu, to wszystko zmierza do harmonii i to jak najbardziej ma sens. Czyli co? To nie jest tak, że to, co ja daję, to muszę dostać z powrotem. Czyli osoba, której daję, oddaje mi coś. To jest podaj dalej, tak mniej więcej. Czyli jakiś mój dobry uczynek powoduje, że się wzbudza energia dobrych uczynków i na przykład ktoś, kogo obdarowuje, podaje dalej jakiś podarunek komuś. I to jest taka unia wtedy umysłu też i tu ciała, mam wrażenie, bo jakiś pomysł uruchomiony w przeszłości, jakaś myśl przewodnia, może inicjująca jakąś grupę też, spowodowało to, że narodził się i może się wymanifestować jakiś wielki potencjał w tej grupie, tak? Jakiś to jest nowy początek. Tylko naprzeciwko mamy w wyzwaniu, mamy tutaj tego rycerza. I ten rycerz, on ściska tą monetę, czyli tego denara. I właściwie on może chcieć to dla siebie albo wykorzystać to w jakiś sposób. Skoro to jest wyzwanie, to może to być takie bardzo indywidualne podejście, że dostaję, jest tutaj jakiś prospekt, To ja sobie zatrzymam dla siebie i będę używać do moich celów. No może nie do końca tutaj to będzie dobry pomysł. Oprócz tego to też może tak być, że tu będzie taki pomysł i chęć zainicjowania i może pierwszy ruch zrobiony, natomiast ten rycerz może skręcić w jakąś ślepą uliczkę, tak? Bo jest to wyzwanie, czyli co? No może być tu jakaś słabość, właśnie tak jak powiedziałam. Różnie to może wyglądać w scenariuszach. Ktoś tutaj nie jest może do końca przekonany o tym, żeby coś działać, robić wspólnie, może nie do końca też widzi jakby efekt czy końcowy rezultat tego, co ma nastąpić. No, na pewno jest tutaj dużo tych potencjałów, bo coś się tutaj przed Wami, jakiś portal otworzył. Natomiast przyszłość pokazuje tutaj niejaki opór, chęć pokonania innych, pokazania, że jestem liderem być może tej grupy. Czasami jest właśnie tak, że ktoś w rodzinie na siłę czasem próbuje przeforsować różne rzeczy albo być cały czas przy władzy. Tu chodzi o to, żeby też umieć oddać prowadzenie, żeby wytypować kogoś albo może stanowisko takie, które będzie bardzo elastyczne, że będzie można tutaj działać wspólnie, a jeśli mamy taką indywidualność, siódemki to jest zwycięstwo, to jest dążenie kogoś do pokazania, że moje zawsze będzie na wierzchu na przykład, tak? Więc wtedy zaburzona jest tutaj sytuacja, wtedy wychodzimy właściwie z tej harmonii i idziemy po swoje. I tutaj może być taka sytuacja, ten rycerz tu w tej pozycji wyzwań wraz z tą siódemką buław mówi, że tutaj może być coś właśnie na rzeczy, taki zgrzyt. Ale wy jesteście szczęściarzami tutaj i sprzyja wam los, więc mam wrażenie, że będziecie to umieli poradzić sobie z tym. Ten los jakby pomoże wam w tym, żeby wprowadzić tą harmonię, tak czy siak, podjąć działanie, które będzie stabilne, które może prowadzić do rozwoju. Natomiast poradą jest, żeby Żeby jakby wybaczyć przeszłość, żeby emocjonalnie wejść w taką stabilność emocjonalną, bo jeśli nie ma tej stabilności emocjonalnej, to właściwie wszystko się zamyka. Wytyczamy jakieś granice, które są nie do przekroczenia. Jesteśmy niezainteresowani. Tutaj w tej trójce mamy takie zainteresowanie. Mamy chęć wspólnej zabawy i tu chodzi o to, żeby nie zamykać się emocjonalnie, żeby czasami podczas takich spotkań różne rzeczy się dzieją, żeby umieć też zobaczyć, że my wszyscy jesteśmy na tym samym wózku, mamy i mocne strony, i słabości. Czasami, kiedy jest alkohol, to różne rzeczy się pokazują i później jest właśnie jakaś chęć dominacji czy oceniania. Właśnie to ocenianie często stoi na drodze, więc myślę, że warto tutaj pozbyć się takiej oceny. Wybaczyć też, jeśli coś zdarzyło się wcześniej, czy gdzieś tam zdarzy się. Unikać plotek i powinno tutaj być bardzo harmonijnie w rezultacie, bardzo rodzinnie w tej grupie. Może to być rodzina, tak? Bo takie spotkania przecież też mogą być rodzinne i dawanie i branie. To wszystko może dotyczyć, całe to czytanie właściwie każdych spotkań na różnych gruntach. Chodzi tutaj o poczucie takiej kulminacji, przynależności do grupy, do zespołu, do rodziny i poczucia, że jest między nami wspaniale, że uczucia rozkwitają, że jesteśmy zespołem, który poradzi sobie ze wszystkimi. Być może tutaj chodzi też o to, żeby poniekąd wyeliminować coś albo kogoś, kto z grupy oczywiście, kto wprowadza dysharmonię do grupy, tak? Więc tutaj to, co dajesz, to dostajesz. Przekazywanie tych dóbr do grupy i pobieranie z grupy, to jest takie bogactwo. Grupa wsparcia to jest coś, co daje nam taką odskocznię, co wentyluje nasze niezdrowe emocje czasami. Mam ochotę dociągnąć na tą siódemkę jedną kartę i zobaczyć, co jeszcze tutaj nam powie tarot. Co tutaj jest na rzeczy w tej siódemce.
No jest tutaj jakiś smutek, a czasami jest to przeszłość, która nas goni, ściga i wydaje nam się, że wszystko się kończy. Siódemki, piątki często pokazują kryzysowe sytuacje, trudne jakieś emocje i powiem szczerze, że tu może być dużo emocji związanych właśnie z dawaniem i braniem, ocenianiem, że dałem czy dałam więcej, że no tutaj w ogóle ile można dawać, tak? A więc tutaj też może być tęsknota za spotkaniami, które były kiedyś, za tym sposobem, który być może wcześniej funkcjonował, w jaki sposób się spotykaliśmy, kto przychodził, kto nie przychodził. Ale tutaj ten smutek pokazuje, że ta przeszłość jest niepożegnana, że grupa być może wcześniej, która się spotykała, ewaluuje, robi tutaj jakiś progres, zmienia się i to jest normalne. I teraz jak zaakceptować to? Czasami to jest trudne. Jest tu możliwość, są nowe grupy, tak? Być może chodzi o to, żeby zmienić przynależność, żeby poszukać też i po prostu być częścią nie tylko jednej grupy. Zresztą tak zawsze tak jest. Nie jesteśmy tylko częścią jednej grupy. No, przynależymy do bardzo wielu różnych grup, spotykamy się z bardzo różnymi ludźmi. Jeszcze jedna karta. Rycerz mieczy. No właśnie, tutaj trzeba coś wyjaśnić. Trzeba jakby złapać ten miecz, wyznaczyć jakieś zasady, być może powiedzieć jasno i bez ogródek coś, co nie do końca każdy chce powiedzieć, a to nagle jest bardzo potrzebne, żeby powyjaśniać. Więc myślę, że ten rycerz, ponieważ jest rycerzem, podejmuje takie działanie wyjaśniające, takie doszukuje się prawdy, bada i jednocześnie może powiedzieć coś, co być może czego król by nie powiedział, natomiast rycerzowi to przystoi i może tutaj odkryć coś, co jest niepopularne i on może się stać niepopularny, ale jest potrzebny. Możemy go potraktować nie jako osobę, tylko jako chęć podjęcia działania, czyli powiedzenia czegoś. I wy tutaj w tej energii koła fortuny mam wrażenie, że możecie zrobić tutaj jakiś porządek, jakąś zmianę. I patrząc na ten cały rozkład, to rzeczywiście można dojść do takiego wniosku, że można przywrócić tutaj harmonię w dawaniu i braniu w momencie, w którym wyznaczymy tutaj zdrowe granice i wyeliminujemy coś, co przeszkadza W takiej radości uczestnictwa w tym, co się dzieje w tej grupie, jednej, drugiej, trzeciej, zależy, gdzie to zidentyfikujecie. Więc no jak najbardziej jest to taki moment przełomowy, natomiast mam wrażenie, że dla niektórych to wszystko się bardzo dobrze skończy, ponieważ mamy tu asa mieczy, tu mamy koło fortuny, tu dziesiątkę kielichów. Powiem, że ten zestaw wygląda bardzo ciekawie, jakby pełnia emocjonalnego szczęścia może się objawić poprzez właśnie jakąś zmianę i wejście być może do innego zespołu. Natomiast nie zamykajcie się na swoje uczucia, na emocje. Postarajcie się zauważyć, co Wam przeszkadza. Czemu być może jesteście znudzeni czymś. Być może coś Wam tutaj nie odpowiada w zespole, w którym jesteście, czy w grupie, czy generalnie coś Wam może nie odpowiadać w rodzinie też. I jak najbardziej macie szansę to zmienić, bo to nie jest tak, że my musimy trwać w czymś. Koło fortuny to jest też zmiana na lepsze, poprawienie czegoś, tak? I tutaj Wam, tak jak mówiłam, los będzie sprzyjał, więc może to być taki czas czerwcowy, dużych zmian, spotkań, dostrzegania wielu rzeczy, odnowy. No i zdawania sobie sprawy, co ja tutaj mogę i jak mogę to doprowadzić do idealnej harmonii. To znaczy to, czyli co? Moje relacje z innymi, to co daję, co dostaję, czy jestem otwarty. No, kiedy patrzymy na tą czwórkę, to widać od razu, że tutaj uwaga, nie bądźcie zamknięci, tak? Bo to jest porada, informacja. Kiedy się zamyka nasze serce, kiedy jesteśmy skupieni na przeszłości, na błędach, na takich rzeczach, to robią się tutaj różne sytuacje typu ja tutaj zarządzę, ja wiem lepiej, oni mnie zranili, to ja nie wiem, przeszłość mnie ściga. No, więc tutaj trzeba zrobić porządek, zacząć od nowa. I tak można, żeby nie zasklepiać się w jakimś bólu, broń Boże. Zobaczmy, co jeszcze karta wyroczni powie. Pozostawanie w prawdzie. Takie łączenie się z prawdą i to, co wcześniej mówiłam o tym rycerzu, że dociekanie prawdy i bycie w świetle prawdy, czyli chodzi o to, żeby być tu i teraz przede wszystkim, żeby się otworzyć na to, co przychodzi w tym momencie, teraz od ludzi, żeby nie siedzieć w tym, co kiedyś było, się skończyło i właściwie nie wiadomo, o co chodzi.
I zazwyczaj bycie w prawdzie to jest to, co emanuje z naszej duszy. Dusza lubi prawdę, dusza lubi stać w świetle prawdy. I jeśli będziecie cały czas w tej swojej prawdzie, to pozwolicie też innym na dotarcie do ich prawdy. I to powinno się razem ładnie połączyć w taką harmonię. Dajemy i dostajemy, tak? Czyli jakieś wglądy też. Zawsze pamiętajcie, jest w nas takie miejsce, które wie prawdę, czyli nasza podświadomość czy nadświadomość, jakkolwiek byśmy tego nie nazywali. I chodzi znowu o to, żeby posiedzieć w ciszy, zatrzymać się, bo w tym szaleńczym biegu, który teraz jest, w tych informacjach, których jest milion dookoła, nie zawsze jesteśmy w stanie dostrzegać tą prawdę czy poczuć ją. Także największym problemem czasem jest dla nas zatrzymać się i odkryć, co jest istotne, zamknąć się, czyli pomilczeć, pooddychać, skupić się na swoim ciele. Więc jeśli tak będziecie umieli zrobić, to przyjdzie do Was ta prawda i nagle odkryjecie tą harmonię w dawaniu i braniu, przyjmowaniu. Czerwiec jest idealnym miesiącem, bardzo dobrym dla Was, mam wrażenie, żeby tego jakby doświadczyć. I macie tutaj fajne energie, macie tutaj asa, szóstkę monet, więc myślę, że to jest bardzo dobry taki czas uzmysłowienia sobie, kim jestem. No i macie tutaj cały rząd poświęcony waszemu żywiołowi, w którym możecie się zanurzyć, możecie poczuć to wszystko, co jest dla Was istotne i ważne. No i tak to wyszło, to czytanie dla Was na czerwiec. Życzę Wam bardzo udanego miesiąca i pozdrawiam. Do zobaczenia w następnych czytaniach.